Lekarz ma przede wszystkim bronić życia i profesor Chazan stanął w obronie życia, stanął w obronie poczętego dziecka i to było przyczyną zwolnienia jego z pracy. Uważam, że jest to absolutnie bezzasadne. Obecnie pojawiło się też żądanie, aby odebrać mu prawo wykonywania zawodu. Uważam to za kompletne nieporozumienie. Pozwalam sobie zabrać głos w tej sprawie, gdyż sama jestem w bardzo podobnej sytuacji, tylko że dzieje się to w Norwegii. W Norwegii pracowałam jako lekarz rodzinny i odmówiłam stosowania moim pacjentkom środków wczesnoporonnych, czyli tak zwanych spiralek. W Norwegii lekarze rodzinni robią trochę więcej niż w Polsce, między innymi do ich obowiązków należy opieka ginekologiczna. Stąd jakby nie będąc ginekologiem, mój temat jakby jest, jakby zahacza o ginekologię. W Norwegii od dłuższego czasu toczą się dyskusje na temat klauzuli sumienia, czy jest to zasadne prawo, w jakim zakresie należy je stosować. I ostatnio jakby doprecyzowano prawo, znosząc tym samym klauzulę sumienia w medycynie rodzinnej. Prowadzi to do negatywnej selekcji lekarzy. Lekarze, którzy mają chrześcijańskie poglądy, dla których życie jest święte od samego poczęcia, nie będą, byli, nie będą mogli wybierać tego zawodu, będą mieli trudności z dostaniem pracy i utrzymaniem się w niej. Proces, który w Polsce się dopiero zaczyna, dyskusję na temat klauzuli sumienia, tutaj jakby jest na drugim biegunie, to jest już końcowa faza tego. W jakiś sposób ja i moi koledzy, którzy znaleźli się w podobnej sytuacji, czujemy się jak ostatni Mohikanie. Już po nas prawdopodobnie lekarze rodzinni nie będą mogli tego prawa stosować, nie będą mogli odwoływać się do klauzuli sumienia. Sytuacja jest o tyle ciekawa, że lekarze, którzy nie umieją na przykład zakładać spiralek, nie nauczyli się w czasie swojego kształcenia, mogą odsyłać swoje pacjentki do innych lekarzy. Ja stanęłam uczci-, uczciwie, powiedziałam o swoich poglądach i praktycznie z tego powodu straciłam pracę. Inni, którzy powołują się tylko na to, że nie mają doświadczenia, nadal mogą pracować.